Nareszcie zapowiedź, na którą wszyscy czekali. Już niedługo film kinowy, ba, cała trylogia o zabójcach demonów. Powracający bohater z gier komputerowych, z wielkim mieczem i niezłą spluwą, łysy zawadiaka, który dzięki nadzwyczajnemu treningowi siłowemu stał się łysy. Z trzecim sezonem. A i zapomniałem dodać, że niszczy wszystko jednym ciosem. Devil May Cry to długo wyczekiwana adaptacja anime, która ma swoją premierę 3 kwietnia na Netflixie. Anime opiera się na popularnej serii gier o tym samym tytule, stworzonej przez Capcom. Anime ma przenieść na ekrany przygody Dantego, charyzmatycznego łowcy demonów, który prowadzi agencję o nazwie Devil May Cry, specjalizującej się w zwalczaniu nadprzyrodzonych zagrożeń. Pomińmy na razie aspekt jego pochodzenia, co będzie na pewno rozwijane w serialu, bo jest to bardzo istotne. Produkcja jest realizowana przez studio Mir, znane z takich hitów jak Legend of Korra czy Dota Dragon's Blood. My jako fani dostaliśmy dwa materiały wideo jak do tej pory, które zapewne właśnie możecie oglądać i raczyć się moim głosem za jednym razem. Pierwsze to opening przy akompaniamencie Limp Bizkit pod tytułem Rolling. Kolejne to scenka rodem z gry, gdzie nasz Dante ubija potwory. Anime ma skupić się na akcji, humorze i charakterystycznej dla serii atmosferze, łączącej mroczne wątki z lekkim, ironicznym podejściem do fabuły. Fani mogą spodziewać się dynamicznej walki, widowiskowych scen z udziałem demonów oraz oczywiście ikonicznych elementów takich jak broń Dantego, rzecz jasna jego czerwony płaszcz i nieodłączny sarkazm. Premiera anime Devil May Cry wzbudza ogromne zainteresowanie zarówno wśród fanów gier, jak i miłośników anime, którzy czekają na to, jak twórcy przeniosą kultową serię na mały ekran. Jeśli jesteś fanem intensywnej akcji, demonicznych motywów i postaci z charakterem, to z pewnością będzie to dla ciebie warte uwagi. Pamiętam dobrze, jak zagrywałem się w tę grę na PS2 bodajże z kumplem w gimnazjum, jak jeszcze istniały gimnazja. A także seria anime była jedną z pierwszych serii, które oglądałem. To stare anime. A wy macie jakieś ciekawe wspomnienia z tą serią? A może wcale na nią nie czekacie? Nadchodzi trzeci sezon One Punch Man. Zadebiutuje w październiku 2025 roku. Po 6 latach od premiery drugiego sezonu. Za animację odpowiada studio JC Staff z nowym projektem postaci Shujiro Kuodą współpracującym z powracającym Chikashim Kubotą oraz byłym animatorem Kyoto Animation Ryosuke Shirakawą. Fabuła trzeciego sezonu skupi się na fabule Masło Maślane.
<laughs> Stowarzyszenia Potworów z mangi Yosuke Muraty, gdzie Stowarzyszenie Potworów ogłasza zamiar współistnienia z bohaterami, co prowadzi do wojny pomiędzy bohaterami a potworami. Kto by się spodziewał? Pod przewodnictwem Orochi i Gyoro. Oczekuje się, że trzeci sezon obejmie rozdziały mangi od 86 do około 123, wprowadzając nowych bohaterów i rozwijając istniejące wątki. I na koniec najważniejsze, znaczy może nie najważniejsze, ale najbardziej huczne. Aniplex ogłosiło pierwszy film kinowy z trylogii filmowej Demon Slayer Kimetsu no Yaiba Infinity Castle. Zostanie otwarty już 18 lipca w Japonii. Film ma być wyświetlany w ponad 150 krajach, co jest największą liczbą w historii tej serii. Liczę, że Polskę to też obejmuje, dlatego już garnitur na premierę jest szykowany. Ale tu muszę nadmienić, że pierwsze pokazy w zależności od kraju będą się różnić, tak jak w Japonii mamy 18 lipca, to dla reszty krajów azjatyckich będzie to pomiędzy 14 a 20 sierpnia. Co więcej, doniesienia o premierach na Stany Zjednoczone i Europę oscylują bliżej 12 września. Potwierdza nam to również serwis Crunchyroll jako polską premierę w sumie. Więc podsumowując, mamy być ubrani na galowo i gotowi na świętowanie widowiska dokładnie 12 września. Infinity Castle z japońskiego Mugenjo, mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, to jeden z najważniejszych i najbardziej emocjonujących fragmentów fabularnych w mandze Demon Slayer. Akcja rozgrywa się w tajemniczej, zmieniającej się twierdzy, gdzie Tanjiro i jego przyjaciele stawiają czoła potężnym przeciwnikom, w tym samemu Muzanowi. To kluczowy moment w historii pełen dramatycznych zwrotów akcji, walk na śmierć i życie oraz rozwinięcia postaci. Studio Ufotable, które odpowiada za poprzednie sezony i film Demon Slayer, prawdopodobnie zajmie się również adaptacją Infinity Castle. Fani mogą spodziewać się epickich walk, niesamowitej animacji i wiernego oddania emocji mangi, czyli to, co było w zasadzie w każdym sezonie i każdym filmie kinowym Demon Slayera. Jedno, co mnie zastanawia, skąd biorą się w ogóle takie obsuwy w premierze pomiędzy poszczególnymi regionami świata, bo jeśli dałoby radę zrobić to mniej więcej w ten sam dzień, czy też dzień po dniu, moim skromnym zdaniem przychody byłyby większe, a i hype by nie opadł tak znacząco. A to przecież wystarczy tylko napisy, jako tako jak u obcego i pach, gotowe. Chyba że znacie jakieś powody takiego stanu rzeczy, to chętnie poczytam w komentarzach, więc zapraszam do zostawienia jakiegoś. Nara.